Jestem w Zabrzu na ulicy Brysza. Teraz będę skręcał w prawo w ulicę trzeciego Maja. No i jestem tutaj z ciekawości, aby popatrzeć, jak tutaj przede wszystkim ulicę Goethego przejechać, co tutaj nowego słychać. No a przy okazji pojechać w kierunku później na końcu tej ulicy Goethego pojechać, pojechać w lewo, bo powiem szczerze, takiego kierunku jak tutaj przyjeżdżam na te remonty, to jeszcze nie obierałem.
Tu jest dworzec. Tu jest dworzec.
O, tutaj już można powiedzieć centrum przesiadkowe, budynek tegoż centrum na Goethego mocno wystawiony.
O, już jakaś sieć. Jakaś
No tutaj trzeba przyznać, że będzie to wyglądało ładnie.
potężna inwestycja.
Pytanie, chyba będą wielopoziomowe parkingi nad samym centrum, tak to by się wydawało. Ciasno tutaj w tej chwili bardzo, bardzo ciasno. Czy niektórzy kierowcy autobusów, to powiem szczerze, kompletnie bez nerw, bo te pierwsze to oni z takim pędem przejechali, tak jest. Tutaj będzie wyjazd na, na piętro, na parking chyba. Powiem szczerze, nie wiem, do kiedy to centrum ma być, ma być oddane, czynne. No ale tak podejrzewam, że jeszcze gdzieś do końca roku pewnie tutaj, tutaj nie będzie.
O, to nie wiem.
Może być nawet jeszcze może i dłużej.
Nie wiem.
No i tak jak wspominałem, czy tutaj da się pojechać w lewo? No zakazu nie ma. Więc wygląda na to, że tutaj w lewo w de Gaulle'a możemy spokojnie pojechać.
Natomiast powiem szczerze, według mnie przydałaby się tutaj tablica z nakazem prawo bądź lewo. Byłaby sytuacja jasna i logiczna, natomiast no nie ma zakazu, więc, więc w lewo jedziemy z tą różnicą, że jedziemy z pasa prawego. Normalnie bylibyśmy na pasie, którym w tej chwili przejeżdża ten autobus. Też dość długo, dość długo to czerwone trzyma. No i już jestem na ulicy de Gaulle'a przy
To jest bombia Dom Muzyki i Tańca.
Domu Muzyki i Tańca w Zabrzu.
Tutaj widzisz?